Siemanko! Z tej strony Bartolini, a to wyczekiwany odcinek chyba z Fify dwadzieścia dwa. No dawno nie było odcinka u mnie na kanale. A to nowa seria, nowa seria z kariery, ale jakiej? Dowiecie się już za chwilę. To będzie nowość w Fifie dwadzieścia dwa. Zaczynamy. No jesteśmy, jak nie było dźwięku z intra, to przepraszam. Zaczynamy. Hej, dźwięk muszę wyciszyć. No jesteśmy. Graj. Kariera, nowa kariera. To będzie wstęp, no, wprowadzający do tego odcinka. No dużo nie będziemy robić. Jakim klubem to się dowiecie już niedługo. Telewizor. O. Eee, jak słyszycie coś w tle, to ten telewizor leci właśnie mecz w Pucharze Polski. Jest Raków Termalica. Jest jeden zero dla gości. Będzie taki. Nie wiem, czy byle co będziemy wybierać. Ten chłop wyglądał. To niech będzie. Uszy niech będą. Włosy. Nasz koleś będzie wyglądał tak. A jak będzie nasz koleś wyglądał? Chłop będzie bez zarostu. No, młody. Tutaj może być tak.
Nie wiem. A nie będzie bluza. Dół niech będą dżinsy. Buty niech będą takie. Nie wiem, czy w ogóle coś pasuje. No i oczywiście mamy prawdziwy klub, jest stwórz klub i my właśnie tą opcję wybieramy. No a nasz zespół, no możecie się domyślać. Kurde. L Z S Wąsowo. Przydomek. Nie, nie będzie Football Friends, o. Przyjaciele futbolowi. Tak, czy... Czy się... No to czy się zmieści w ogóle? Powinno. To się zmieściło. Tutaj nie będzie to L Z L Z S. Dalej. Zespół, no. Przejdziemy do Ekstraklasy. Zamienimy zespół za Termalikę. Nie lubię jakoś Termaliki w Fifie. A naszym rywalem będzie no oczywiście Lech Poznań. To w ogóle nie ma. Oj. Muszę telefon przygotować. I herb przygotować i stroje. Chwileczkę tylko poszukam. Okej, mam coś. To zacznijmy sobie od herbu. Ten herb jest w tym kształcie i to on ma tak zielono. Napis taki u góry, no. Coś takiego. Coś takiego. O, to, to by, to mogło być dobre. Coś, coś takiego. Ale poszukałem sobie też. O nie, no oni mają. Nie no, oni mają tak. A zobaczmy żółty.
Może weźmiemy sobie coś takiego. No, może to nie przypomina, ale kurde. To musi być zielony kolor, a zielono-żółte. No coś takiego lub coś... Coś takiego. No nie wiem, nie wiem, nie wiem sam. Ale czerwony. Ale tutaj nie ma zielonego. Nie wiem, nie wiem. Mam napis u góry, no tutaj napis u góry. Nie. Wybierzmy sobie takie coś. Wybierzmy sobie to, bo tam jest L Z S w górze. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w stroje. No i teraz pobawimy. Nasz podstawowy to będzie żółty. Nie mają żółtych? Nie no, oni mają żółty. K, żółty, ponieważ to jest czarny. A dodatkowy, jaki oni tu mają? Nie wiem, żółty też. I oni mają e, coś takiego, nie. Lub coś takiego. Hmm. Moi drodzy, co by tutaj wybrać? No tam były dwa. No jest Jordan, ale nie, no nie. Jordan to nie, nie, nie wybiorę Jordana. Wybiorę albo to. Tu są Adidasa. Czyli mogło być takie coś. To też nie jest zły. Lub to. Nie, uzupełniający damy sobie żółty. Dodatkowy to będzie czarny. A tu będzie żółty. Szkoda, że nie można. Aha, no świetnie. Czyli nie można, czyli no musi tak być. To nie, wybierzemy sobie co? Takie to, to sobie wybierzemy. Myślę, że no powinno pasować. To jest chyba Adidasa, tak mi się wydaje, że to jest Adidas. <clears throat> Biały, no nie, bia, biał, biały nie będzie. Tu musi być czarny. Lepiej było widać, o. To jest chyba Adidas, więc tutaj też musi być Adidas. Kurde. Zaraz weź tu znajdź.
Nie, tutaj czerwony, nie, oni mają czerwony. Czerwono-czarny oni mają. Tutaj dajemy sobie czarny, a tutaj czerwony. A oni mają coś, tak, coś takiego bym powiedział. Tak, to chyba to wybierzemy. Tak, to wybierzemy. No, to jest chyba Adidas. No może to do kolorystyki herbu no nie pasuje, ale chyba, że jeszcze jakiś wybierzemy. A czarny. To są takie coś. Żółty, czerwony. Nie, tutaj w ogóle nie ma, tu, tu, tu nie, w ogóle to nie przypomina. No zielony wygląda najlepiej, czer-, żółty. No nie, ale nie, wiecie co, zostaniemy sobie przy tym tutaj kolorze. Chyba że jest ciemny zielony. No ale właśnie, no nie ma ciemnego. Lub takie co. No nie, no to, to sobie zostawimy. Stadion domowy. <clears throat> To jakiś tu dużego nie będziemy robili. Jakiś mały, no taki, żeby przypominał Wąsowo.
Polska czy Stany, czy ten Zanzibar, robimy swoje, taki mamy vibe. Mamy plan, to nie jest finał. Ekipa jest jak rodzina, więc
Tam mam jedną trybunę. Co? Yy, ten, ten sobie weźmiemy. Jak nazwiemy sobie stadion. Nie wiem, Arena Wąs, a, Wąsowo Arena, o. W, O, S, O, W, O. Kamerę poprawię. Chyba jest. Sowo, A, R, E, N, A. Co popra-, muszę coś zobaczyć. Odcinek ma dwanaście minut, no okej. Okay. Nie jest tragicznie. Wąsowo Arena.
Trybuny, kolor stadionu. No, tu wybierzemy sobie żółty. A krzesełka będą zielone. Krzesełka będą zielone. Boisko. Trawa. No to będzie, tu będzie wszystko ok. Siatka, no i tu. Osoba ma coś takiego. Oni mają coś takiego. Tak, to sobie wybierzemy. Prostokątna, kwadratowa. Atmosfera. Tu, tutaj nic w ogóle nie będę wygrywał, bo YouTube prawa autorskie. Dalej, no i teraz nasz skład. Ym, nie wiem, to półtora gwiazdki weźmiemy. Weźmiemy sobie od, od półtora gwiazdki sobie weźmiemy. Nie, ja tutaj będę chciał chyba sobie na młodym, nie? Tak mi się wydaje, że tu młodzi będą. Sami młodzi. No tak, chyba. Chyba sobie tak weźmiemy, że sami młodzi. Chociaż czy ja wiem, to są sami młodzi. Może damy bardzo młody. Także zrównowa-, o! Zrobiłem sobie zrównoważony. Albo doświadczony. Nie, zrówno-, zrównoważony. Albo nie. Nie, myślę, że zrównoważony. No, coś tutaj jest, paru. No zobaczymy. Gdzie budżet pięć milionów damy. Pania, ja bym chciał robić własny. Sukces krajowy to będzie... No chyba... Tu damy wysoki, bo ja będę chciał się kupić właśnie na tym. Sukces międzynarodowy niski, bardzo niski. Finanse średni, finanse niski, ekspozycja marki niski, rozwój młodzieży. Tutaj będę chciał mieć wysoki rozwój. Okej, dalej e, kariery. Klasa światowa cztery minuty, euro. Rozgrywki, czy nas tutaj czasami nie wywaliło. Tylko tutaj będę musiał, no, by nie było tych. Okej. Okay. Wyłączona, to już jest luźny, euro. Okej, no i przechodzimy do Ekstraklasy. No, podoba mi się ta kariera bardzo. Mam nadzieję, że was też się wam będzie podobać. No ta kariera, no, bo ja się tak ją... Kariera L B K L Z S.
A warm welcome to all.
Kurde.
Without further delay, we are pleased.
Tutaj wam zatrzymię. <clears throat> O, puchar przedsezonowy. <clears throat> Co wybierzemy sobie? Europejski Puchar Narodów. <clears throat> No i jesteśmy. L Z S Wąsowo. No za tym odcinku będą transfery, będziemy grali mecze. Odcinki może będą długie, ale zobaczymy.
Polska czy Stany, czy ten Zanzibar.
Centrala składu. No, bramkarzy mamy trzech, no i, i tak. No w komentarzach możecie pisać, kogo kupujemy, kogo sprzedajemy i tak. Ja też będę miał swoje propozycje, więc jeśli chodzi o bramkarzy, no tutaj pan idziesz na wypożyczenie, pan idziesz do transferowej, pan A, Musa Ali zostaje. Nie mamy lewego obrońcy. I tu się zaczyna problem. Mamy środkowych obrońców, ich jest aż pięciu. Pan Olszewski, pan idzie na wypożyczenie. Pan Kunia, no z panem, no niestety. No i zostanie nam trójka obrońców najlepszych. Prawo wolna to jest Mariusz Wawrzyniak, on też do wypożyczenia i również trzeba <clears throat> prawego obrońcę kupić. No środkowego pomocnika defensywnego zdecydowanie. Lewa pomoc tutaj mamy akurat. Z panem, tutaj z panem przedłużamy. Środek pomocy to tutaj jest Renato Amaral, który no niestety. Sitala i Kracjew. Prawa pomoc. Krawczyk i Kowalczyk, oni zostają. Lewa pomoc, no tu jest Palmer. No i to jest nasz najlepszy zawodnik na lewej obronie. Na lewej stronie. I również Mateusz Olkowski jest panem Mateuszem do wypożyczenia. Prawa pomoc. Tomczak zostaje, Floka na wypożyczenie. No i napad też trzeba kupić napastnika. Pan Michalski, pan do wypożyczenia z panem przedłużamy. I to było na tyle, jeśli o nasz skład domyślny. No to jak na razie no mamy pie-, piątką gramy, się trójką. O ławka to wygląda, czekaj, muszę to wszystko zrobić. Jak na razie będzie on no wyglądał tak. Na razie. No.
Sobie zobaczymy. Europejski, ok. Raport junior sobie zobaczymy. Fu, panie, no <laughs> nic, nic z was nie będzie. Sorry chłopaki, ale no nie. No niestety. Siebie mogło coś być. Flavio Guedes. Fu, panie, ja cię tutaj widzę. No nie wiem. Chyba na środku pomocnika cię tu widzę. No i tak zrobimy. Widzę oczekiwania, no zobaczmy. Rozwój młodzieży, ściągnij wszystkich juniorów, granic pozycji obrońców trzech. Okej. Pozycja pozycja serii trzech meczów w meczach wyjazdowych w sezonie zwycięstw. Okej, to się może... Kwalifikacja do rozgrywek europejskich. Uuu, no to będzie ciężko. Ja sam sobie wybrałem. Puchar kraju jedna ósma, finanse, okej. Także no, które z tych rzeczy możemy zrobić, no. Tu se zostawimy. Eee, no i co? To byłoby na tyle. Jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no a co? Się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku z kariery Wąsowym w FIFA dwadzieścia dwa. Własnym klubem. Siema!